Hej youtuberzy, to mój pierwszy film. Pokażę wam, jak się posłużyć tym sprzętem, jak on działa. Będzie ciężko, bo mam tylko jedną rękę, bo w drugiej trzymam telefon. Dobra. Nie, zły pomysł. Akumulator potem. To najpierw założymy. Kuźwa. No dobra. No musi być tak. Nie chcę wleźć. Dobra. Zaraz wlezie. Trzeba tam taki pierścień przekręcić. Przekręciłem. Już siedzi. Dobra. Teraz prosta sprawa. Nakładka. Znaczy, no prosta by była, jakbym miał jedną rękę wolną, ale... A nie, mam jedną rękę wolną. Tu trzeba... Gdzie tu jest ta dziurka? Była. Ostatnio ją widziałem. Co jest? Spokojnie. Niemcy wiedzą, co robią. Parkside. No i tu jest ta dziurka. Już ją widzę. O, widzieliście? Nie jest tam, tylko tu. O. I trzeba to wepchnąć. O, i samo zaskoczyło. Dobra. I teraz powinno już działać. Ale kluczowy element to akumulator. Już ładujemy go. Skurczybyk. Skrzynka fajna. Akumulator nie chce wleźć. Porada dla majsterkowiczów. Jak nie chce coś wleźć, to pierdolnąć. Chyba ktoś to wypikuje. Dobra, zobaczmy. Teraz. O, chyba działa. No i teraz idziemy do gałązek. Bierzemy pierwszą z brzegu. I sru.
A wiecie dlaczego tak długo? Bo nie miałem drugiej ręki. Teraz wam pokażę, jak ta impreza wygląda z grubszą gałęzią, ale ją sobie podeprę. Na przykład, o, takie bydle. O, tak. Widać? Widać. I teraz cyk i jedziemy. Kuźwa!